Cześć, tu PatOr. Dziś odpakujemy sobie grę Wiedźmin trzy Dziki Gon. Na okładce wita nas Geralt dobywający miecza. Mamy tutaj też recenzję gier online i dopisek ponad dwieście nagród. Mamy tutaj, jak widzicie, dodatkową zawartość, ale to będziemy zaraz oglądać. W środku są dwie płyty. Tu jest tekturowe opakowanie na zewnątrz o grubości dwóch płyt. No tutaj mamy napis Wiedźmin trzy Dziki Gon na boku, jak na książce. No i tak się prezentuje tył. Ten świat nie potrzebuje bohaterów, potrzebuje zawodowca. No i screeny z gry, wymagania. No i tak się prezentuje tutaj. Przejdźmy do środka. Tak się prezentuje okładka bez folii. I tutaj możemy wyjąć płytę. A były, jak widzicie, włożone tyłem, nie przodem. Rogami. Tutaj w środku znajdują się no, spis treści. I po prostu, jak widzicie, opisany świat Wiedźmina. Vesemir tutaj, inne postacie, przyjaciele i bliscy Geralta. Leto tutaj jest o przeszłości. Dalej mamy instrukcję. No i tutaj w zasadzie jest o instalacji. No, z tyłu znajduje się kod, którego Wam z oczywistych powodów nie pokażę. I jeszcze ulotka, medalion wiedźmiński za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Koszulki. Poprzednia część też. Obydwie poprzednie części. Dobrze, i to jest tyle w pierwszym pudełku. Otworzymy sobie teraz drugie. O, chyba od tego powinniśmy zacząć. Tutaj mamy list do gracza od C D Projektu. Możecie sobie teraz go przeczytać, zastopować. Tutaj mamy logo ładne. Z tej strony nie, to jest w ogóle inna kartka. Tutaj mamy dwie naklejki z Wiedźminem, z medalionem. I tutaj mamy mapę. No i oczywiście dyski. Tu jest dysk z soundtrackiem jeszcze. Drugi. No i jeszcze otworzymy sobie mapy.
Tutaj mapę Królestw Północy. Tak się ona prezentuje. I nawet z tyłu mamy jeszcze zadrukowane takim, takim obrazkiem imitującym zestarzały papier. Coś takiego. Nie ma tutaj żadnej treści, ale jednak jest zadrukowane. A i to tyle w tym pudełku. A także tyle w tym odcinku. Napiszcie, czy graliście w Wiedźmina. Czy podoba się Wam skład tego, co, tego, co znajdziemy w środku. Zaglądnijcie też na Facebooka. Pozdrawiam i cześć.